Przez przypadek test toporka, który zrobiłem, miał dziesiątki milionów wyświetleń, w związku z czym dostałem tutaj w prezencie od Romana narzędzia, które on sam produkuje. Firma Romanik i ten toporek też był firmy Romanik. To nie była współpraca, więc wam tego mm, nie oznaczałem w żaden sposób i w ogóle. Mimo wszystko dużo osób powiedziało, że tam to było naciągane, że to był jakiś tam test zrobiony pod, pod wyświetlenia czy coś, ale nie, po prostu chłop robi bardzo dobre narzędzia, robi je sam, więc warto wspierać przedsiębiorców. A to jest prezent, więc dziękuję uprzejmie. Zobaczymy, co tutaj mi przysłał i może też się uda jakiś fajny test zrobić. Aha, i dlaczego wam pokazuję narzędzia na kanale, który jest związany głównie ze strzelectwem i z bronią palną? A dlatego, że wiem, że jesteście w dziewięćdziesięciu sześciu procentach mężczyznami, w związku z czym każdy z nas wizytę do Castoramy czy do innego sklepu budowlanego traktuje jak kobiety wizytę w Rossmannie, więc no, ogólnie każdy ma jakieś takie potrzeby posiadania różnych narzędzi multitooli, no to jak każdy facet, więc postanowiłem, że wam pokażę. Tutaj mamy jakieś badyle, więc zaczniemy od tego mniejszego. Ok, więc to jest większa wersja tego toporka, który widzieliście wszędzie. Siekierka, toporek, zwał jak zwał. Generalnie ten toporek ze mną już naprawdę współpracuje dosyć długo i zawsze się popisuje przed kolegami, że pokazuje im, patrzcie, gwóźdź przycina i rozwala jakąś cegłę, więc on jest naprawdę bardzo wytrzymały, wygląda tak już po paru miesiącach użytkowania. Trzonek jest taki średni, ale ostrze jest super zrobione. Na strzelnicy na pewno mi się to przyda, no bo tutaj czasem też trzeba coś wbić, coś porąbać. Ok, więc mamy tutaj taką łopatkę, taki szpadelek troszeczkę mniejszy. Pomogę sobie nią troszeczkę. Łopata na pewno się przyda. W moim wieku człowiek cieszy się z łopaty. Bardzo fajna. Dalej mamy szpadel. No szpadel jak szpadel. Całkiem ciężki, wydaje się taki dosyć konkretny i tutaj jest taką gumą w tym miejscu, gdzie mniej więcej mamy rękę opleciony, więc spoko. Mam szczerze, że najbardziej liczę na grabie, bo tutaj powinienem zgrabić już łuski, bo nie zbieram w ogóle łusek od strzelby, a powinienem, bo się straszny syf robi, więc liczę, że będą grabie. Ważniejsze są grabie. Tutaj mamy trójząb Posejdona i szpachelkę, a tak na poważnie wiem, co to jest, bo jestem ze wsi, ale pewnie większość z Was nie kojarzy, do czego to się używa. Tutaj sytuacja jest taka, że tak jak widzicie, wszędzie są łuski. Test przebiegł jak najbardziej pozytywnie. Natomiast warto wspierać polskich przedsiębiorców, a szczególnie chłopaka, który gdzieś tam sam to robi i wkłada serce w tą swoją pracę, bo tak naprawdę większość tego, co znajduje się w marketach, to jest chińszczyzna. No a tutaj mamy coś, co zostało produkowane w Polsce. Macie jakiś fajny pomysł, jak można przetestować te narzędzia? To śmiało, piszcie w komentarzu. Trzymajcie się, na razie.